Jak zazwyczaj jesz? W szybkim, wolnym czy średnim tempie? Nasi bohaterowie wypróbują wszystkie sposoby w nowym challenge'u Multi DO Food. Wow, Skittles! Szkoda, że Jess ma najwolniejszą prędkość. A Mary będzie jadła w średnim tempie. Betty się poszczęściło, ma najszybsze tempo jedzenia. No to do dzieła! Ja pierwsza. Zobaczmy, co my tu mamy. Dokładnie tak. Pyszności. Chyba Jess ma jakiś pomysł.
What?
Wow, jesteś też artystką. Patrzcie i uczcie się. Jess chce dać dziewczynom lekcję rysunku za pomocą cukierków Skittles. Wow! Patrzcie uważnie, dziewczyny. Nie będziemy potrzebować tych cukierków.
No.
Wyszedł nam piękny portret Pikachu. Masz prawdziwy talent. Jest też naprawdę smaczne. Mogę dostać jeszcze kilka takich obrazków? To jest obrzydliwe. Co wy wiecie o sztuce? Mary, twoja kolej. Z przyjemnością. Ojej, ale ich dużo. Spróbuję. Mary, uważaj, rozsypujesz wszystko na podłogę. To jest takie dobre. Mogłabym to jeść bez przerwy. To na pewno. Mam pomysł. W ten sposób żaden cukierek nie spadnie na podłogę. To dopiero prędkość. Tak, to świetny sposób. To jest to. Szybko i pysznie. Mary, to był wspaniały pomysł. Zobaczmy, co Betty wymyśli. Betty, zaczynaj. Dobra. Jak można tak szybko zjeść taką górę Skittlesów? Wiem. Nie dam rady tego zrobić sama. Mary, proszę, pomóż mi. Co? Żaden problem. Mary, zwolnij. Betty nie nadąża ze zjedzeniem takiej ilości cukierków. O nie, mamy problem. To prawdziwy ostrzał Skittlesami. Ups, następnym razem nie będziesz się tak spieszyć, Betty. O, to żelkowe gałki oczne. Mary ma farta, dostała najszybszą prędkość. Niestety Betty się nie udało, jest dziś najwolniejsza. A Jess nie przejmuje się niczym, bo je w zwykłym tempie. Jakie śmieszne. A Jess jak zawsze w głowie ma tylko zabawę. No to spróbujmy. O, w środku jest słodkie nadzienie.
Pyszności. Patrzcie, mam trzecie oko. Jess, jesteś taka zabawna. Wow, to dopiero prędkość. Oczy tak szybko znikają z talerza. Jakie to pyszne. Betty, teraz twoja kolej. Ponieważ jestem najwolniejsza, to będę się delektować każdym kawałkiem.
Oh.
Nie tak jak Jess. Oj, Betty, jesteś prawdziwą arystokratką. Ale nie sądzę, żeby to był dobry pomysł. To jakaś porażka. No dajcie się pokroić. Nie potrzebuję już noża. Mam widelec. Tak, to lepsze rozwiązanie. Jakie smaczne! Co tak długo? Ale po co mam się spieszyć? To jest takie dobre. Mam pomysł. Pomożemy ci. Gotowe. Jakie pyszne. Co? Co? Gdzie są moje oczy? To wasza sprawka. Nie mamy z tym nic wspólnego. Betty, nie denerwuj się. Musisz bardziej uważać na swoje jedzenie, kiedy masz w pobliżu takie przyjaciółki. Teraz moja kolej. Zjem to naprawdę szybko. Patrzcie i uczcie się. O, jesteś w tym naprawdę dobra. Tak, szybko i pysznie. Super! Mary świetnie sobie poradziła z zadaniem. Co? Zwykły makaron? Okej, zacznę. Tym bardziej, że będę jadła w zwykłym tempie. Mary, co ty wymyśliłaś? Jesteś prawdziwą spryciarą. Co ty masz w tej walizce? Pieniądze? Złoto? O, to sosy o różnych smakach. Najlepszy dodatek do makaronu. Ale fajnie. Chcę spróbować ich wszystkich.
Oh, baby.
Zacznijmy od keczupu. Dodajmy też majonez. Czy to tabasco? O nie, tego nie chcę. Wow, Mary, nie uważasz, że to za dużo sosów na raz? Nie, jest idealnie. To jest naprawdę pyszne.
Hey, you!
To nie wygląda dobrze. No to co? Jest niesamowite. Ojej, już wszystko zjadła. Betty, teraz ty. Zjem najszybciej. Zmierzcie czas.
Miałaś rację. To jest błyskawiczne. I po wszystkim. Jess, teraz ty. Patrzcie, co mam. O, to pałeczki. Jakie to jest dobre. Jeju, jak ty wolno jesz. Ale za to jest pysznie i ja się nigdzie nie spieszę. Mam pomysł, jak cię pospieszyć. Betty, obudź się. Co się dzieje? Spróbujmy. Dziewczyny, jesteście takie niecierpliwe. Jess, przygotuj się, czeka na ciebie ostry sos tabasco. To smakuje jakoś dziwnie. Ojej, jak to parzy! Bardzo parzy! Od razu lepiej. Co? A gdzie jest mój makaron? Nie ma. Mary je w zwykłym tempie. Suzy ma pecha, je najwolniej, a Kate wręcz przeciwnie. Musi przełknąć swoją porcję w ciągu sekundy. Ojej, to burger!
Aha.
Co za pyszności! Jest taki pyszny i aromatyczny. Mogłabym go jeść bez końca. Obawiam się, że tak powolne tempo to zły pomysł. Nie możesz się tak ociągać, bo skończysz zjadając samą bułkę. Doskonale. To jest takie pyszne. Stop, a gdzie jest reszta? Mary, oddaj mi mojego burgera. Nie, to teraz mój burger. I jest mega smaczny. Ja też chcę. Do burgera zawsze mam w zanadrzu butelkę coli. Ojej, jesteś taka szybka. To okropne, cała się umazałaś. Jesz bez żadnych manier, ale jest szybko i smacznie. Fu, to wygląda ohydnie, ale z ciebie flejtuch.
Wow!
Tym razem to Suzy jest szczęściarą, je najszybciej. Mary wolno niczym ślimak, a Kate w zwykłym tempie.
Ew.
Dziewczyny, częstujcie się tym przysmakiem. To surowa ryba. Fu, paskudztwo. Suzy, ty pierwsza. To obrzydliwe. I w dodatku zimne.
No! Fuj, nie zniosę tego dłużej. Zabierzcie to ode mnie. Mary, twoja kolej. Nie. Mam nadzieję, że nie poczuję w ten sposób smaku. Co za paskudztwo. Fuj. Prościzna. Dobra. I ja spróbuję. Zapomniałaś, że jesz najszybciej. A najszybszym sposobem na zjedzenie surowej ryby jest zrobienie z niej pysznego koktajlu. Proszę bardzo. Smacznego. O nie! Fu, jak to paskudnie wygląda. Jak ona może to pić? Powodzenia.
No.
Co to? O nie! Suzy trafił się rybi ogon. Fu! To może się najeść jednym cukierkiem. A ja dostałam całą paczkę.
Wow.
Paczkę? Ja mam ogromne wiadro cukierków i to z górką. Widzicie? Quentin, na co czekasz? Zjadaj swoje słodycze. Wiem, jak rozciągnąć tę przyjemność. Widelec i nóż mi w tym pomogą. Jakie to pyszne. No dalej, pospiesz się, ja też chcę szybko zjeść moje przysmaki.
Okay.
Już prawie. To było rewelacyjne. Molly, twoja kolej. Wreszcie. Mam pomysł, jak szybko i w fajny sposób zjeść wszystkie cukierki. Wystarczy tylko odrobina magii. Patrzcie uważnie, czegoś takiego na pewno nie widzieliście. Chłopaki, skończyłam. Przyznajcie, że to wyglądało niesamowicie. Zgadzam się, brawo! No co, najwyższy czas, żebym ja zjadł tę ogromną górę cukierków. Jakie to jest dobre! Ale musi być jakiś sposób na przyspieszenie tego procesu i wiem, co może mi pomóc. Za pomocą suszarek do włosów zamienię te cukierki w całe wiadro płynnej czekolady. Maleje w oczach. <gasps> Zak, co ty robisz? Co może być smaczniejszego niż wiadro płynnej czekolady? Chcę to wypić jak najszybciej.
Tylko że teraz to wiadro jest za ciężkie. Molly, możesz mi pomóc? Pewnie, w końcu jesteś moim przyjacielem. Naprawdę jest bardzo ciężkie. Molly, wolniej, nie nadążam. Wyszło troszkę niechlujnie, ale i tak bardzo, bardzo smacznie. Jeśli chcecie, to też was wysmaruję czekoladą. Tym razem mi się poszczęściło, hurra! A mnie nie, co mam zrobić z tą górą papryki? Górą? Zobacz, ile ja mam! Chłopaki, najważniejsze, że ja mam farta. Ej, dokąd idziecie? Siadać tu! Co się tak cieszysz? Będziesz jadła pierwsza. Dobra, im szybciej zjem, tym szybciej się ode mnie odczepicie. A, to jest takie ostre! Gdzie jest moja woda? Ej, to nie jest śmieszne! Proszę, dajcie mi wodę! No w końcu. Uff, od razu lepiej. Co to za głupie żarty? Teraz ja się pośmieję, kiedy wy będziecie zajadać się swoją papryką. Zak, ty pierwszy. Zjem wszystkie papryczki naraz. Mam nadzieję, że po tym nie dojdzie do pożaru w pokoju. Najważniejsze to się nie zatrzymywać. Zak, gdzie się tak spieszysz? A, zaczynam się gotować od środka! Uff, teraz wiem, dlaczego Molly prosiła o wodę. Niebezpieczeństwo minęło, tak? Oj, nie! Woda nie pomogła, to straszne! A! Quentin, Zak bardzo potrzebuje teraz twojej wody. Musimy mu ją dać. Trzymaj, Zak. Dzięki. Czuję się teraz o wiele lepiej. A jak ja zjem tę górę, skoro nie mam nawet wody? Co mam zrobić? Ale mi przyjaciele, nie pomyśleliście o mnie. No dobra, zaczynam. Będę jadł niewielkimi porcjami. Niewielkimi, ale szybko. Wydaje mi się, że dzięki temu nie zdążę niczego poczuć. Quentin, może lepiej się tak nie spiesz. Chcę mieć to jak najszybciej za sobą. O nie! Wiedziałam, że to się źle skończy.
Uwielbiam bagels, a dostałam tylko jednego. A ja mam całą paczkę. Ja też mam całą paczkę, ale moja jest dużo większa. Nawet nie zbliżajcie się do moich rożków. Jeszcze nie zjedliście swoich. Co za chciwus. Molly, przestań jęczeć, twój chips na ciebie czeka. Czy zauważyliście, że bardzo przypominają spiczasty nosek? Albo długi język? O tak, jest bardzo smaczne. Szkoda, że dostałam tylko jednego. Nie smuć się, możesz się cieszyć moim szczęściem. Bo czeka na mnie cała masa pysznych rożków. Nie wyglądają jak nosy czy języki, ale raczej jak ostre pazury. Zgadzam się z Molly, są pyszne. Rewelacja. Dobrze, że mam jeszcze. Słyszysz, Molly? Mam jeszcze bagels i nie zamierzam się z nikim dzielić. Nie patrz tak na mnie. Może Zach się z tobą podzieli. Nie ma mowy, sam jeszcze nie spróbowałem tych smakołyków. Długo czekałem, żeby w końcu się nimi najeść. Sprawdźmy. Ojej, jakich dużo! Zgadzam się, to niesamowicie pyszne. Czy kiedykolwiek myśleliście, że można zbudować z tego coś ciekawego? To przecież jak Lego. Mam pomysł! Zaraz zbuduję prawdziwy zamek. Ale fajnie, że mogę budować i jeść jednocześnie. Ojej, Zak, wykonałeś wspaniałą robotę. Ale super! Brawo! Dzięki, starałem się. Ale teraz nadszedł czas, aby zły smok zniszczył ten zamek. Za chwilę ten zamek zostanie zdemontowany. Co za pyszności! Zak, to całkiem niezłe przedstawienie. Tak, to bardzo ciekawe. Jesteś w tym świetny. Dziękuję. To koniec. Jestem urodzony do tej roli. Uff, dobrze, że mam tylko jedno jajko. A ja z kolei mam dużo więcej. Ja nie dostałam żadnego. To oczywiście dobrze, ale jest ryzyko, że dostałam górę jaj i nie mieszczą się na tym stole. Dobra, mam nadzieję, że moje jajko jest przynajmniej ugotowane.
Kurczę, jest surowe. To jest jeszcze bardziej obrzydliwe. Dobra, próbuję. Fu, nie no, to mnie przerasta. To okropne, zaczyna mnie mdlić. Jak mam zjeść moją kupkę jaj? Nie chcę wymiotować. Nie, nie mam zamiaru go tak jeść.
No.
Wiem. Jak wrzucę wszystkie jajka do blendera, to o wiele szybciej je wypiję. Wszystko w blenderze. Zakręcamy pokrywkę. Włączamy maksymalną moc i czekamy. Przygotuję nawet specjalną szklankę do tego koktajlu. Może jeśli będzie fajnie wyglądał, to będzie też lepiej smakował. I dodajemy kilka miłych dla oka akcentów. Słomka i parasolka. Super! Fu, nie, to nie jest super. To jest ohydne. Quentin, twój genialny pomysł się nie powiódł. Zgadza się. To było paskudne i niesmaczne. Molly, tylko ty zostałaś. Zapomnieliście? Nie dostałam żadnych jaj. Co się dzieje? Gdzie my jesteśmy? Co się stało?
What?
Myślę, że ta wanna z jajkami jest dla ciebie, Molly. Nie. Więc Zak i ja mieliśmy szczęście. Nie, nie położę się tam. A! Zak, przybij piątkę. Myślicie, że to jest zabawne? Sprawdzimy, czy wam się spodoba, gdy te jajka polecą prosto w waszym kierunku. Do ataku! A macie! Wystarczy, przestań! Zak, wiejemy! Czekajcie, jeszcze nie skończyłam! Subskrybuj kanał Multi DO Food, aby nie przegapić równie zabawnych i pysznych challenge'y. Napisz w komentarzach, którego z dzisiejszych smakołyków chciałbyś spróbować.